Dziś znajdujemy się w kościele pod wezwaniem świętego Franciszka Serafickiego niedaleko Placu Bernardyńskiego w Poznaniu, gdzie znajduje się największa ruchoma szopko bo-, szopka bożonarodzeniowa, która ma około czternaście metrów wysokości, osiemnaście metrów głębokości i osiem metrów szerokości. Ustawiono w niej około dwustu pięćdziesięciu figur i co roku jest jedną z większych szopek nawet w Europie. E, Można ją zwiedzać do drugiego lutego w godzinach od poniedziałku do soboty od siódmej do osiemnastej trzydzieści i w niedzielę od siódmej do dwudziestej. Pamiętać trzeba jedynie, że jak jest msza święta, no to niestety, y, szopka nie jest ruchoma i oraz żeby nie przeszkadzać też ludziom w czasie modlitwy, jak i mszy świętej. Serdecznie zapraszam do zobaczenia, ponieważ to jest coś niezwykłego i życzę Wam wszystkim miłego oglądania filmu, jak i pójścia, zobaczenia na własne oczy tej przepięknej szopki.
Przed nami anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą z włosy złotymi, skrzydły białymi pod malowaną tęczą.